Witam przedświątecznie wszystkich fanów pracy dobrymi narzędziami. Dzisiaj jestem gościem Małgosi.
Witaj, Łukaszu, w Odnawialni, w pracowni renowacji mebli. Dzisiaj rozmawiamy o prezentach, które wykonujemy własnoręcznie, ale też o prezentach narzędziowych.
Ja znalazłem chyba idealny klucz do prezentu, czyli klucz udarowy e, marki TRYTON o symbolu T J K U trzydzieści.
No właśnie, powiedz coś więcej o tym narzędziu, bo nie mam go w swojej pracowni i jestem bardzo ciekawa, do czego by mi się przydał.
Jest to niezastąpione narzędzie do odkręcania wszelkiego rodzaju śrub i wkrętów pokrytych wieloma warstwami farby, gdzie potrzebujemy solidnego urządzenia, które impaktowo uderzy w daną, daną śrubę i po prostu pozwoli ją łatwo, bez użycia siły, ją odkręcić.
Czyli na przykład takie meble jak tonety, które są skręcane na stare śruby, dalibyśmy radę tym odkręcić.
Jak najbardziej idealnie tego się sprawdzi. To narzędzie tak samo idealnie sprawdzi się to chociażby do mebli ogrodowych. Jeżeli byśmy chcieli wykonać meble z palet, jeżeli chcielibyśmy wykonać na przykład taras, też świetnie się sprawdzi, bo ma odpowiednio mocny silnik, bezszczotkowy i pozwoli nam użyć długich, mocnych wkrętów.
Czyli za pomocą różnych końcówek możemy także wkręcać wkręty do drewna, jak i śruby.
Dokładnie, jak najbardziej tak. Marka TRYTON oferuje ogromną gamę różnych narzędzi i produktów. Jeżeli pierwsi chcecie poznać nadchodzące nowości, zasubskrybujcie nasz kanał i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!
Cześć!